Ho, ho, ho! Za oknem minus trzydzieści i mnóstwo śniegu.
A na zegarach szósta pięćdziesiąt pięć.
Jak co dzień w porannej audycji Praxi Radio witają Was i Mateusz.
Beata.
Dziś ostatni piątek przed świętami. Kto świętuje? Kto dziś obchodzi imieniny?
Dziś wszystkiego najlepszego życzymy Żytosławowi, Łukaszowi, Janinie i Olimpii. Chyba będzie impreza.
Świetna okazja. Słońce zajdzie o piętnastej dwadzieścia dwie, a co to oznacza?
To oznacza, że czeka nas kolejne osiem godzin świątecznych przygotowań. Lepienie pierogów, gotowanie i sprzątanie.
Fatalnie, fatalnie.
Nienawidzę sprzątać. A teraz kilka najciekawszych newsów z życia nastolatków. Jak podają badania Instytutu Edukacji Pozytywnej, aż siedemdziesiąt trzy procent uczniów wykazuje objawy uczniowskiego wypalenia. Głównym powodem jest stres.
A czym oni się stresują tak naprawdę?
No właśnie nie wiem. To taki beztroski czas, szkoła.
W ostatnich latach zauważa się zwiększony popyt na wsparcie ze strony psychologów dziecięcych. Wiąże się to w dużej mierze z faktem, że ponad połowa nastolatków doświadczyła przemocy w sieci. A co bardziej szokujące, czterdzieści procent młodych osób przyznaje się, że zdarzyło im się stosować cyberprzemoc.
Czuję się zszokowany. Wszędzie ten hejt. Lepiej nie czytać komentarzy w sieci.
No ja widziałam twoje komentarze ostatnio pod moją fotą. Mogłeś sobie darować.
To takie żarty. Beato, słuchaj tego. Młodzieżowy strajk klimatyczny jest odpowiedzią na lęk, który trawi dzisiejszych nastolatków. Coraz więcej młodych ludzi zdaje sobie sprawę, że Ziemia zmierza do zagłady i tylko ich działania mają szansę ten proces wstrzymać. A ty segregujesz śmieci?
Tak, zawsze i wszędzie, w każdym miejscu. Mati?
Tak.
A czy wiesz, że szacuje się, że co druga piętnastolatka nienawidzi swojego ciała? Tak wynika z raportu Światowej Organizacji Zdrowia. Wpływ na to mają nierealne wzorce prezentowane w mediach i internecie.
To już naprawdę te nastolatki nie mają czym się przejmować.
Hej, ale twoja fota na fejsie wcale nie lepsza. Przypakowany, fota z siłowni, dobre, dobre.
Dobra, dobra. Na koniec zostawiłem prawdziwą petardę. Nie wiem, czy słyszałaś, ale Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę ogłosiła ostatnio, że aż jedna trzecia nastolatków doświadczyła odrzucenia w swojej grupie rówieśniczej.
Trudno być nastolatkiem w dzisiejszym świecie.
Święte słowa.
Nudne te wiadomości, Mati.
Zapraszamy teraz na prawdziwą świąteczną piosenkę. Do zobaczenia jutro. Żegnają Was i Mateusz.
Beata? Yo, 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 bye!
Cześć!
No już, tylko szybko, bo ja tak do szkoły nie pójdę.
Siostra, ile tam można siedzieć?
Wysiadaj szybko, bo przez ciebie spóźnię się do pracy, a mam dzisiaj ważne spotkanie.
Już wysiadam.
Aha, i pamiętaj, masz dzisiaj dodatkowy angielski.
Tak, pamiętam. Mam jeszcze plastykę i matematykę.
No dobrze, idź już, idź, bo się spóźnisz.
Dzieci, sprawdziłam wasz test z języka angielskiego. Najwyższy wynik w klasie Ola, dziewięćdziesiąt sześć procent. Gratuluję!
Dzieci, zapraszam na kółko teatralne.
A tobie się chce chodzić na te wszystkie zajęcia? Muszę.
Walczę z głosem w głowie, który mówi: nic nie jesteś wart.
Wciąż zawodzisz, nie dasz rady, nie chcę słuchać takich kłamstw. Kilka błędów i sukcesów, czy to wszystko, co dziś mam? Powiedz, co ty o mnie myślisz, kim właściwie jestem ja? Mówisz, kocham cię, gdy ja nie czuję nic. Mówisz, siłę masz, gdy ja opadam z sił. Mówisz, trzymam cię, ja upadam znów. Kiedy jestem sam, mówisz, jesteś mój. Ja wierzę ci, o wierzę ci, w to, co mówisz mi. Wierzę ci.
Cześć, Olu.
Cześć, mamo.
Masz już wyniki ze sprawdzianu z języka angielskiego?
Tak, zdobyłam dziewięćdziesiąt sześć procent.
Jak to dziewięćdziesiąt sześć procent?
To najlepszy wynik w klasie.
A ilu uczniów jest w twojej klasie?
Dwudziestu dwóch.
Na świecie miliardy ludzi znają język angielski, a ty jesteś najlepsza jedynie spośród dwudziestu dwóch osób.
Mówisz, kocham cię, gdy ja nie czuję nic. Mówisz, siłę masz, gdy ja opadam z sił. Mówisz, trzymam cię, gdy ja opadam znów. Kiedy jestem sam, mówisz, jesteś mój. Ja wierzę ci, o wierzę ci, w to, co mówisz mi. Wierzę ci.
O rany, jest już tak późno, a Ola dopiero wraca ze szkoły.
O, nieźle, ale jadą po tej Idze.
No ładnie, ciągle w tych telefonach siedzicie. Kiedyś to się w piłkę grało, na boisku się biegało. Uch, naprawdę. No, pokaż, która to ta Iga.
Patrzcie, ile komentarzy.
Wow.
Oj no.
O, ile ty masz?
Ej, jest nowy filtr.
O, nowe lajki, nowy filtr. Róbmy sobie jakieś nowe zdjęcia, no bo fajnie będzie dostać dużo za to polubień.
No. O, hej, co robicie?
Zdjęcie na Insta masz?
Nie.
To może ci założymy?
No, pomożemy ci w tym.
Dobra. Dobra. To tutaj wchodzimy. Okej.
Daj jakąś nazwę. Musisz sobie wstawić pierwsze zdjęcie.
Okej.
Jestem tu zupełnie sam, choć przed chwilą stałem w tłumie. Leżę pośród czterech ścian, czuję, jakbym w środku topił się.
Szary sufit nie chce spaść, moje ciało nie podniesie mnie. Przecież ty masz tak jak ja, że wszystkiego coraz więcej chcesz, więcej chcesz.
To zabiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty i to zabiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, a jest wszystko, jest wszystko. Jesteś tu zupełnie sam, najzwyczajniej w świecie jesteś. Nikt nie czeka na twój znak, nikt nie patrzy, jak potykasz się.
Nie ma fanfar złotych bram, bary świateł ciepła tłumu, piękno da się znaleźć tam.
Nawet w ciszy i bez ruchu.
Wiesz co, mamo? Ja chyba pójdę do Igi i pójdziemy sobie na spacer.
Idźcie, idźcie, to wam dobrze zrobi.
I to zabiera dech, że jest coś, a nie nic. Gdy budzisz się, to nadal jesteś ty i to zabiera dech, że obok ciebie jest ktoś i że mogło być nic. A jest wszystko, a jest wszystko, jest wszystko.
Dziewczyny! Ile razy mam powtarzać, że śmieci się wynosi, a nie zostawia w przedpokoju?
Tatusiu, tatusiu, mój ulubiony youtuber właśnie wstawił nowy film. Obejrzymy, proszę, tatusiu.
No dobra, no pokaż, co on tam nowego wymyślił.
W samym dwa tysiące dziewiętnastym roku statystyczny Polak wyprodukował aż trzysta trzydzieści sześć kilogramów śmieci.
Czy wiesz, że karton po mleku rozkłada się aż przez pięć lat, a taka puszka aż przez czterysta?
Jak podają statystyki, Polacy zużywają dwieście milionów baterii, a dziewięćdziesiąt procent z nich to baterie jednorazowego użytku.
Czy wiesz, że taka plastikowa torebka rozkłada się ponad czterysta lat?
Rocznie do wód trafia trzynaście milionów ton plastiku.
Każdego roku na świecie jest produkowanych trzysta milionów ton plastiku.
Co gorsza, zwierzęta wodne wchłaniają ten plastik.
Znów z tym makiem.
Każdego roku w Polsce marnuje się blisko pięć milionów ton jedzenia.
Jak się okazało, siedemdziesiąt procent Polaków wyrzuca gotowe posiłki.
Jeżeli uważasz, że ładowarka podłączona do kontaktu nie pobiera prądu, to jesteś w dużym błędzie. Co prawda to jest prąd śladowy, tylko zero przecinek dwadzieścia pięć wata.
Jeśli przemnożymy to przez wszystkich mieszkańców Polski, możemy zapłacić ponad czterdzieści milionów złotych.
Natalka, bierzesz prysznic od dwudziestu minut. Ile można lać tą wodę? O przestań, muszę jeszcze spłukać włosy.
Co robisz? Nie wiesz, że od paru lat w Polsce mamy suszę hydrologiczną, a deficyt wody wciąż rośnie?
Zakręcając kran podczas mycia zębów rocznie zaoszczędzisz ponad pięć tysięcy litrów wody.
Dziewczyny, patrzcie, jakie przeceny na ciuchy!
Co myślicie o tej sukience?
Boska. Będziesz w niej pięknie wyglądać.
Czy wiesz, że koszulkę wykorzystujemy trzy razy, a potem ją wyrzucamy? Do produkcji niej potrzebne jest aż dwa i pół tysiąca litrów wody, a do produkcji dżinsów aż dziesięć tysięcy litrów wody.
Tato, to może ja dzisiaj posprzątam te śmieci.
Hejo, wróciłam! Jest już kolacja?
O, cześć, jak było?
Sytuacja z Igą opanowana.
No to dobrze. No to wołaj Weronikę na kolację.
Okej. Werka, kolacja.
No już, idę.
Gdybym miała taką figurę jak te wszystkie dziewczyny z Instagrama, może w końcu by mnie ktoś zauważył.
Idealny nastolatek to ma zawsze porządek w pokoju. Ja chciałabym mieć dłuższe włosy.
Teraz rodzice chcą, żeby każdy ósmoklasista miał same dobre oceny. Według mnie smutne jest to, że każdy dzisiaj wygląda tak samo.
Wszyscy mówią, żeby zrobić karierę, trzeba się dobrze uczyć. Ale żeby zdobyć sławę, nie trzeba mieć dobrych ocen, tylko dobry wygląd.
Wczoraj mama wkurzyła się na mnie, że nie pomagam jej w domu, tylko siedzę na telefonie. Ale ja naprawdę musiałam zrobić to nowe zdjęcie profilowe na Instagrama. Na poprzednim wyglądałam okropnie.
Dziewczyny w moim wieku powinny mieć idealną cerę, bo jeśli jej nie mają, no to mają przerąbane.
Moja wychowawczyni chciałaby, żebym czytał wszystkie lektury. Ale ja bym chciał być przystojny, jak Masny Ben. I tańczyć tak jak on.
Podobno wygląd nie ma żadnego znaczenia. Ale jak podobać się dziewczynom bez modnych ciuchów?
Moi rodzice chcieliby, abym poszła do najlepszego liceum w Warszawie. Tylko czy ja tam będę pasowała?
Wera, chodź na kolację, czekamy tylko na ciebie. Wera, kto to jest?
Kiedyś zrozumiesz.
Taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna.
Jeden mówi, mam za krótkie nogi, drugi mówi, mam za duży nos. Jeden ma na głowie same loki, płacze ciągle, że chce prosty włos. Taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna. Moje lustro chyba mnie nie lubi, płacze ciągle, mam już tego dość. Jeden mówi, mam za duże uszy, drugi mówi, mam za gruby brzuch. Jeden ma w patyk chudy, nic nie tyje, chociaż jest za dwóch. Taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna. Moje lustro chyba mnie nie lubi, płacze ciągle, mam już tego dość.
O, cześć tato.
Cześć, słonko, jak minął dzień?
O, cześć.
Hej.
Do naszej klasy dołączył nowy kolega.
No i jak było?
Dziwnie.
Dlaczego dziwnie?
Moi drodzy, od dzisiaj w klasie mamy nowego ucznia. Bartku, opowiesz nam coś o sobie?
Cześć, nazywam się Bartek. Niedawno przeprowadziłem się do Radzymina i mam nadzieję, że znajdę tutaj dużo przyjaciół.
Fantastycznie. Zapraszamy, zajmij miejsce.
Wiecie, bo ja wczoraj ubierałam choinkę z rodzicami.
Ja lepiłam uszka do barszczu.
Ja jadę dzisiaj po choinkę, nie mogę się doczekać jej ubrać.
Ja wczoraj robiłam pierniki z moją mamą.
No i tak się cieszę.
O czym gadacie?
Jak będą u nas wyglądały święta?
Ja nie obchodzę świąt.
Co? Jak to?
Każdy nowy, każda nowa musi się dostosować, swoją dumę w kieszeni schować oraz się podporządkować. Każdy nowy, każda nowa musi też pamiętać, że pewna hierarchia jest. Ja tu rządzę, chcesz czy nie. Każdy nowy, każda nowa musi się Dostosować swoją dumę w kieszeń schować oraz się podporządkować.
O, cześć, to ty jesteś naszym nowym kolegą z klasy. Co czytasz?
Dzienniczek cwaniaczka.
O, to moja ulubiona książka. Na jakim jesteś fragmencie?
Z malowaniem ścian.
To jest bardzo śmieszne. Nie przejmuj się nimi, zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Ta szkoła jest super. Mówię wam, to był bardzo dziwny dzień.
Fajnie się zachowałaś. Musiało mu być trudno, zwłaszcza że idą święta.
Święta, słuchajcie, musimy przydzielić zadania.
Zrób listę, ogarnę zakupy.
No to ja posprzątam łazienki.
Okej, to ja poodkurzam.
To ja ubiorę choinkę!
A wiecie, co jest najważniejsze w święta? Nie zakupy, nie prezenty, nie czysta podłoga, nie piękna choinka. Liczy się to, że mamy siebie.
Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy. Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredyt.
Lecz po dniu wiecznie zdeszanym, gdy zamilknie zamków szczęk, słychać przez zbrojone ściany, jak drży nasz własny lęk.
Umiemy żyć obok zła, nauczmy się wreszcie żyć obok siebie. Kłopotów moc każdy ma, o których nikt oprócz niego nic nie wie.
Dzielmy się chlebem i troską, niech już nikt nie będzie sam. Ziemia jest globalną wioską, tym bardziej więc się uda nam razem być. Ładniej żyć, przestańmy kryć, sympatii nić.
Dzielmy się chlebem i troską, niech już nikt nie będzie sam. Ziemia jest globalną wioską.
Tym bardziej więc się uda nam razem być, ładniej żyć. Przestańmy kryć sympatii nić. Razem być, ładniej żyć. Przestańmy kryć sympatii nić. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better not shout, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. You better not shout, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
Chciałabym mieć dłuższy...
Czekaj, czekaj, no przecież pierwsza kwestia.
Tyle razy mówić to samo.
Moja wychowawczyni.
Cześć, Myszko! I po, musisz podbiec do mnie, nie zatrzymujesz się. A cześć, kochanie, jak tam u ciebie minął, jak tam słodko dzisiaj minął dzień?
O, cześć tato.
Czekaj, bo nie zdążyłem kurtki przyczepić.
Ósmoklasista miał same dobre oceny. Według mnie
Zdjęcia na Insta.
A co?
A chciałabyś z nami?
No.
A masz konto?
Jeszcze raz.
Dzieci, zapraszam na kółko ta...
Zajrzyj.
Dobra, o, przepraszam cię.
Dlaczego dziwnie?
Hej, kochanie.
Kochanie, cześć. Ty miałeś mi powiedzieć!
Nie na mnie, tylko tu w kamerę. Mhm.
Czekaj.
I tutaj do dołu.
Boże, to ja nie pamiętam, co ja mówiłam.
Dobra,
Jeszcze raz to...
I do którego momentu mam to mówić? Że sprawdziłam test z zgodnie z...
Ale jak to było? A na czym kończymy?
Na końcu.
Na wszystkim.
Okay, wszystko na
Wszystko masz
Pamiętaj, nie przejmuj.
Dobra.
Robimy to już po raz dwudziesty.
Też wcześniej się nie słuchał. Za każdym razem.
Taka jesteś po prostu zdziwiona.
Mówię wam, to był bardzo dziwny dzień.